We were undiscovered, didn't care for one.
Hejka, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym filmie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. I słuchajcie, byliśmy sobie rano na spacerze i kupiliśmy świeże pieczywo. I słuchajcie, minęło kilka dni, odkąd robiłam tą dynię, ale widzę, że wszystko z nią w porządku, ale zapomniałam o niej. I słuchajcie, postanowiłam, że nie będzie zupy dyniowej, ale zrobimy sobie dzisiaj dwa przepisy z dyni. A zupy nie będzie, bo trochę długo jedliśmy tą poprzednią zupę i uznaliśmy, że nie mamy ochoty na kolejną zupę. Więc ja dzisiaj wykorzystam tą dynię najpierw do śniadania, a później do obiadu. I dzisiaj na śniadanie zrobimy sobie pieczywko. Na to zrobimy sobie właśnie taką pastę kanapkową z dyni. Zaraz wymyślimy, jak ją zrobimy. I do tego tofucznica. Także jeszcze raz dzień dobry i zapraszam do oglądania. I słuchajcie, dałam na patelnię dwie takie duże łyżki tej pulpy z dyni. Do tego dałam kawałek imbiru, wycisnęłam, ząbek czosnku, pieprz cayenne, sól i pieprz. I to delikatnie ze sobą wymieszam i delikatnie podgrzeję, bo chcę, żeby ta pasta była ciepła. A tutaj na patelni zrobię zaraz tofucznicę i tam wam i pokażę wam, jak robię na przebitkach, bo już wiele razy robiłam tofucznicę. I po prostu dzisiaj, dzisiaj zrobię najzwyklejszą, bez żadnych warzyw, po prostu tofu, cebulka, do cebulki troszeczkę erytrytolu i do tego oczywiście kurkuma i czarna, czarna sól himalajska, inaczej zwana kalanamak, czyli ta nadająca jajecznego posmaku. Jeszcze wyjmę kurkumę. O, i to będzie tofu, ale jak mówię, to już Wam pokażę na przebitkach.
I śniadanko gotowe. Jednak jeszcze, słuchajcie, dałam do tej tofucznicy kawałek pomidora, bo tak patrzy, patrzyło się na mnie pół pomidora i mówię, dobra, dodam. Także tak to się prezentuje. Świeże pieczywko, na to pasta z dyni i tofucznica. Mam nadzieję, że będzie dobre.
Na pewno.
Na pewno. Już się nie boisz, że będzie niedobre?
Nie. Już lubię tofucznicę.
Dobrze. Dobrze. <laughs> Także idziemy jeść. Słuchajcie, puste talerze pokazuję, bo to połączenie było tak pyszne. Naprawdę bardzo dobre. Ja co roku mam problem z dynią i mam takie, po co mi dynia, nie będę robić dyni, ale jak już kupię i zrobię i robię te rzeczy, to później chcę jeść cały czas dynię. <laughs> Już, już, mamy now, już mam nowe przepisy, co kolejnego zrobimy sobie z dyni, ale to będę musiała kupić więcej dyni. Naprawdę polecam Wam to połączenie. Bardzo.
Ja też.
Piotrek też. Zabieram się za obiad, ale jeszcze zanim zacznę, to chciałabym Wam podziękować za te wszystkie przemiłe komentarze pod ostatnim filmem, gdzie cieszyłyście się, <laughs> że wróciłam i że jest nowy film. I słuchajcie, to mnie tak motywuje. Jak czytałam te komentarze, to byłam taka, że o, muszę iść już gotować i nagrywać coś nowego. Naprawdę mega mnie to ucieszyło i bardzo, bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. I naprawdę uwierzcie, że nic tak nie motywuje jak takie komentarze. <laughs> Naprawdę jestem teraz taka pełna energii i po prostu w każdej wolnej chwili chcę dla Was coś nagrywać. Także jeszcze raz dzięki. A na obiad, tak jak mówiłam, dynia ciąg dalszy, już mi zostało tylko tyle e, i uznałam, że zrobimy kopytka. Więc tutaj odsączę, tutaj bo widzę, że jest trochę wody, odsączę tą wodę, dodam mąki ziemniaczanej, e, zrobię kopytka, ugotuję je w osolonej wodzie, tutaj też jeszcze dodam trochę soli i zrobimy sobie je później na patelni z oliwą, z gotowanym burakiem, fetą, pietruszką i czosnkiem. Także też myślę, że to będzie taki szybki obiad i mam nadzieję, że będzie pyszny. Zastanawiam się, jak pokroić te buraki. Czy w kostkę, w paski? Nie wiem, zobaczymy. Dobra, e, oczywiście będziecie wszystko na przebitkach widzieć, co i jak robię.
Know when your body feels so tired to get out of bed. You put your heart on a letter to chase it away. Think I said, and it's all because of you. Hey, what's gonna give you more?
And forever. Know what they say, only time will tell. You know what they say, he never really cared. Hey. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel. Are you sleeping with someone new? Someone new, someone. Mm. Talking about my matters like it ever mattered. You threw it away, and now you're looking back, wishing that we got married. Know what they say, only time will tell. You know what they say, did I ever really care? I don't think I did. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new.
No i obiad gotowy. Mamy dzisiaj <laughs> różowy obiad. Niezły kolorek, co? Bardzo. No kurde, mega mi się podoba ten kolor. Szkoda, że nie widać pomarańczowych e, klusek, no ale wiadomo, burak mocno barwi, więc różowy kolor wygrał. Szkoda, że nie, nie zostawiłam sobie fety, żeby jeszcze posypać całość, no ale trudno, mamy pietruszkę. Dobra. Także dzisiaj taka propozycja obiadowa, jak widzicie. Kolację sobie zrobimy wcześniej, żeby mogła ostygnąć i stężeć. I zrobimy sobie taki jednoporcjowy deser, deser a la Rafaello. Tutaj, jak widzicie, mam naczynie i to może być deser jednoporcjowy albo dwuporcjowy, jak wolicie. Całość będzie miała około pięćset kilokalorii. Także to już zależy od Was, jak zjecie ten deser, czy właśnie na deser po obiedzie. Jak mówiłam, on ma pięćset kalorii, więc śmiało możecie, jeżeli jecie trzy posiłki dziennie, to myślę, że idealnie sprawdzi się nawet na śniadanie czy na kolacji, żeby zjeść cały taki ogromny deser, albo możecie, tak jak ja, podzielić się z drugą połówką lub <laughs> z przyjacielem czy przyjaciółką takim deserem. I słuchajcie, mega prosty on jest, ja mam tutaj osiem krakersów. Ja wolę na krakersach niż na herbatnikach, bo fajnie ta słoność komponuje się w Rafaello. I ja dzisiaj zrobię na kaszy man... na kaszce mannej. Możecie zrobić na budyniu, ja nie mam budyniu, dlatego użyję kaszy manny. Do tego oczywiście trochę wiórków kokosowych, też to wszystko zależy, ile ich dacie. Ja planuję dać łyżkę wiórków na cały deser. Skyr naturalny, który wymieszam do smaku z kaszką i erytrytol do słodzenia. I słuchajcie, ja tą kaszkę ugotuję na wodzie, a nie na mleko, a nie na mleku, ani na napoju roślinnym, żeby zaoszczędzić kalorie, a i tak będę ją mieszała z, ze skyrem waniliowym, więc myślę, że to nie ma znaczenia, na czym ją ugotujemy. Wszystkie proporcje napiszę Wam w opisie pod filmem. Mi pada bateria w aparacie, więc nie wiem, ile przebitek Wam nagram, ale teraz po prostu ugotuję kaszę, poczekam, aż trochę ostygnie, wymieszam ze skyrem i później mam nadzieję, że już się do Was połączę, jak będę wszystko wykładać do pojemniczka. Mamy już wieczór i można spróbować deseru. Jest, ja się cała trzęsę, jest mi tak zimno, nie mogę się ogarnąć w ogóle z zimna. Próbujemy deseru. Ustawię Was na statywie. Dobra. Przekrój. Pięknie.
Jak coś, to ja mieszam herbatę, jakby te takie dźwięki były.
Pychotka. Pychotka, chociaż chyba jednak wolę z budyniem niż z kaszą manną. Ale też spoko. Dobra, moi drodzy, my idziemy jeść deser i ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że przepisy wam się podobały. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Bye!